U ma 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 marłem.
Are you crazy? You could have barbecued both of us.
Przy takim tempie chodzenia tej gry, no to zanim byście się upiekli, to jeszcze wam to tylko pokażę. Dear citizens, Public peace. In nineteen ninety-two I came to this city and as an engineer. Dobra. Trzeba zabić tego padalca, pozbyć się drugiego padalca i znowu... O! Tego się nie spodziewałem akurat nie tym razem. Spodziewałem się bardziej, że będą tam na... Ee, w budynku gazety, o, tak to nazwijmy, bo to jakoś się tak chyba nazywa. Bo tam jest na pewno gazeta jakaś, ale... A jednak się myliłem z tym robieniem naboi. Dobra, chodź, Erwin. Zawsze sobie stanę tak bokiem, żebym widział, czy w niego już celuję. Jak się odwróci w jego stronę, znaczy, że w niego celuję. I że go widzi. Czyżby glitch? Fajnie, jakby jeszcze w niego celowała. Shit, za wcześnie nacisnąłem X-a. Plus jest taki, że może mnie nie podniesie i może przeżyje, ale może i nie. Fuck man, dobra. Szybki load. Mogłem troszkę później zasejwować. Sorry, że musicie to oglądać dwa razy. I, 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 a, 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 ła.
Are you crazy? You could have barbecued both of us.
Both of us. Both of us. Both of us. Aha, tego już nie musimy czytać, bo to już czytaliście. W sumie, jeżeli ktoś czytał, to czytał. Jeszcze tylko to. Zbierzemy to i zrobię save'a, żebyście już nie musieli w razie W oglądać trzeci raz tego samego filmiku. I tak mówię, no dzisiaj ta gra chodzi tragicznie, może przez to, że rzeczywiście jest to nagrzane w cholerę, tak. Ale nie wiem, czy to ma jakiś wpływ na działanie. Musimy się głębiej nad tym zastanowić. I co na pewno, to wezmę to. Bo zauważyłem, że jak tylko mnie złapie, to już jest koniec. To już się nie uwolnię. Więc Jill... I gra nagle zaczęła jakoś szybciej chodzić.
Dobra, chodź tu, Erwin. Jeszcze mała pauza, save i gramy dalej. Yy, zabijesz go? Fajnie. Zostań tam. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. O, źle policzyłem. dwa, cztery, pięć, sześć. Czyli dwadzieścia naboi plus minus moich. Trzeba było w niego wpakować, żeby się położył. Ja mogę w nie dalej w niego pakować. Shit, man, za wcześnie naciskam tego X-a. Ej, tam masz tego ładnego pana. Też lubię, wolę kobiety. Shit, za blisko ściany byłem. Rzuca nią. O, padł. Ale nic z niego nie wypadło. Było tylko marnotrawstwo naboi, jednym słowem. No nic. Wyjdziemy, jeszcze pogadamy z Carlosem. Może by z nim pogadać, musimy wyjść. To jest czarodziejskie, dziwne i przerażające z jednej strony. A ja wrzucę ten filmik i się zastanowię nad dodaniem jakiejś adnotacji w tamtych poprzednich.
Wait.
Wait.
I have to ask you something.
I know. You want to ask me out. All the foxy ladies love my accent. It drives them crazy.
What?
We're here to rescue the civilians.
Don't lie to me. Umbrella is the reason why this whole mess began.
Look, we're just mercenaries, hired hands. Do you really?
O, coś urywa dźwięk, już wcześniej tak myślałem. Dobra, to powiem wam tyle, że on się tłumaczy z tego, że...
If you want answers, you should talk to someone else. I am not with Umbrella.
Nikolaj.
Believe it or not, we're only here to rescue the civilians. If you can trust me, then help us. Think about it.
I Łe, łe, łe. Mama, mama. Dobra, to jest na tyle. Jeszcze wam powiem, co on mówił, bo tam przerwało, a nie chcę mi się tego sześć razy nagrywać. On wspominał o tym, że rozbił się tam, tam już wcześniej, w poprzednim tym scence jeszcze, że się rozbił tam gdzieś i że jest yy, najemnikiem dla Umbrelli i właśnie to nie pasuje Jill, która myśli, że on jest zły, a on tłumaczy się, że jest tutaj dla ratowania yy, cywili, którzy to zostali zamienieni w zombie, więc w sumie nie ma kogo ratować. No i ona, jak to kobieta, yy, ma do niego ciągłe pretensje o to, że on jest po prostu kim jest. I jako że y, Carlos nie zgadza się z tym, woli uciec płacząc do mamy, wyżalić się jej i wrócić następnego dnia rano. To była krótka historia z życia Jill i Carlosa, którego nie pamiętam jak, który nie pamiętam jak ma nazwisko. To było na tyle na dzisiaj, bo nie mam siły, prawdę mówiąc, na więcej. Może będzie więcej później, a teraz cieszcie się, że oglądacie pauzę i słuchacie mojego przynudzania. Dobra, to było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie lub cokolwiek innego, co wam się tylko w sumie podoba. To było na tyle. Już trzeci raz to powtarzam. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa, bye, bye, see ya, yy, goodbye. Yy, dobra, nieważne. Na razie.